Witajcie w parcie 2 tego, bo mi się ścięło nagranie. Nie wiem czemu. Czekam, aż Max wybierze gry. Mam nadzieję, że to będzie jakaś fajna gra. Idziemy sobie napić czegoś. Tup, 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 tup. Osi! Pijemy Osi z świątek. Bardzo dobre. Polecam. Osi.
Co robisz?
Nie wiem.
Tosta chcesz?
O, też jak to tosta.
Ja nie chcę.
Tości.
Teraz aha. Fajna gra. Dlaczego taką grę wybrałeś? Taka co? Mów jak Olaf. Tak. Taka co? Taka co? Olaf tak zawsze mówi. Okej, jesteśmy już w grze. Więc i tak wyglądam. Patrzcie. Teraz do was przyjdę. Dobra. Bardzo fajna gra. Odłączyli mi ładowarkę. Dlatego mi się nie ładowało. Ładuje się, jej. O, tutaj mam takie kulki w tej grze, fajnie. Można je przejmować. Nie no, jak ty tą kulkę? Oddawaj. Bo teraz jest moja, ma być nie jakaś Eli. Moja, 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 oj, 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 moja jest. Nigdy nie będzie wasza. Nie, to moja kulka! Złodzi ta Eli Rus. Nie wiem. Tutaj macie takiego killera. Tutaj jest losowanie mapek widocznie. I tutaj macie space taki. Tutaj się klika i widzicie zabójcę. I ty mi wytłumacz, bo ty wiesz, jak w to się to gra, bo ty pewnie już to grałeś, ja nie grałam. Więc wytłumacz mi zasady tej gry. Coś w tej grze robi. Ej, masz mi wytłumacz. Max. Bo...
Pojawi się, masz kryształy, nie masz się dać złota.
Aha, czyli takie coś, że masz... Ale kojarzę tą grę skądś. Chyba patrzyłam, jak raz to grasz, więc to jest takie coś, że kryształy są. Przy nich tak siadasz i je tulisz. One napełniają się i nie możesz umrzeć przez mordercę. Jupi! Ej, jaka mapa? Ofice?
Ofice, ofice, ofice. Ja głosuję na ofice. Nie, ofice, ofice, ofice. Ofice wygrywa. Uj, siedzimy sobie. Bardzo fajnie jest. Oh yeah. Mapa biuro, czyli office. Okej, jesteś ofiarą. Znajdź 5 kryształów i aktywuj je, aby zniszczyć czerwoną sukienkę. Dobra. Mam już pierwszy kryształ przy sobie. Drugi, trzeci.
Przyjmuję jeden.
Zabije mnie! Nie lubię tej gry! O, dobra. Zapomniałam, że zastopowałam. Piu, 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 piu.
Z kiblu?
Tutaj jest.
No to mamy z tą wygraną, bo to kryształów musi. Ile kibla?
Dziwna ona, co nie? Podgląda chłopaków w toalecie. Ma jakąś mrugającą twarz ona, ta dziewczyna, więc...
I piłka.
No fajnie.
Gra over.
Gra over. Game over się mówi.
Piłka moja.
Ej! Jaką mapę?
Jaką chcesz, tylko nie office.
Nie ma, jest Ghost Witch, jest szkołę, wybieram szkołę.
Nie, to tą mapę z domkami. Będzie łatwiej.
Domki. Tak!
Bo będzie miała trudniej ona.
Zapomniałam. A jak ja będę?
Ale to będzie miała trudniej. To mogę być babą tym.
Jej, 3 głosy, wygrywa nasza mapa. Jestem ofiarą, dobra. Mam pierwszy kryształ, mam nadzieję, że ona się tutaj nie respi.
Dobra.
Dobra, robimy pierwszy kryształ. Może samemu zdamy, udać sobie 1000. Zobaczymy, jak to jest, zobaczymy, jak to jest.
A teraz ja wchodzę do...
Co? Gramy jako 3 gracze. O nie, ona to... Nie, to nie ona. Ktoś mi idzie pomóc, proszę.
Patrzcie.
O nie! Uciekam!
Ja sam przyjmuję pierwszy kryształ.
Nie, też nie widzę cię.
Jestem na górze.
W tym domku? W tym?
Chyba. Nie, nie, nie w tym.
W tym?
Okej, nie.
Nie.
Tutaj, tutaj, tak w tym, tu, w tym.
Mówiłam, że w tym mi mówisz, że nie.
Myślę, że to nie. Że ma drabinę za tyłem. No.
Je, wygrałem.
Przeżyłem. Trzeba było wyszło z gry.
Ja też. To. To?
Działa haki.
Proszę, zaraz przyjdę.
Piłka, piłka, piłka.
Dobra. Ścięło nam się coś.
Gdzie byłam? Gdzie? Mapę.
Krzyżnika.
Aha, dobra, swoją.
Tutaj nie kryształ. To jest ten do.
Ja w tym domku.
To jest ta lepsza mapa. O tą mi mapę myślała.
Spiła mi się w dupie. To jest w dupie już.
Tak, wiem, gdzie się zaraz tak myślałam. Dobra, lecimy tu. Przeskakujemy ten płot.
Ale chodź do różowego domku.
O, idę na ten żółty domek.
Dobra, chodź do różowego.
Najpierw idę na dach tego innego, idę do różowego. Czyli nie włazić.
Wzięła się na mnie ta baba tkana. Nie ja w to gram.
Okej, na ile oceniam tą grę?
7 na 10, 7 na 10.
Ja dam 2 na 10, bo jestem parzysta liczba. Od 0 do 10 możemy. Okej. Następną grę ja wybieram znowu.
Tak.
Znam taką grę. On chyba i...
No to trzecią część.
Czego trzecią część?
Głupiego.
Dobra. Może mam już jedną coś grę na myśli.
O,
Co? Vera ma nowe? Vera ma wiadomości. Pizzeria. Jeszcze szukamy czasu. Gdzieś o.
nie, nie.
Okej, cały czas wybieram. Nie patrz!
Bez, ja nie będę grał w to gówno z rowerem.
Jakieś trudne wybierę, będziemy grali z tobą, więc trudne, cześć, trudne.
Ja to był... Nie wolno wstawać.
Nie wolno wstawać?
Nie.
Mam już oby włożył do niego. Oby to będzie.
To ja na byłem kiedy.